Świnie transgeniczne to są potencjalni dawcy organów czy dawcy jakichś komórek. Chodzi o to, żeby po prostu te komórki bądź organy były wykorzystywane do medycyny ludzkiej. Tu chodzi oczywiście o leczenie takich chorób, takich patologii jak na przykład choroby układu krwionośnego bądź sercowego. Chodzi o na przykład oparzenia, bo tym głównie się tutaj zajmujemy. Znaczy nasze świnie transgeniczne służą jako dawcy do właśnie tkanek, do skóry na przykład. Mamy również króliki transgeniczne. To są króliki, które produkują różne hormony, hormon wzrostu na przykład, czy jakieś inne, które są po prostu jakieś zapotrzebowanie w mleku tych samic. To są tak zwane badania jeszcze na modelach zwierzęcych, jeszcze wstępne. Znaczy to nie jest to rutyna, to nie jest rutyna w Polsce, ale to nie jest rutyna na całym świecie, tego się jeszcze nie robi.